Dostajesz emeryturę i nie ma szans, żebyś coś wynajął. Za mało jest ta emerytura, żeby coś wynająć, tak?
Tak.
A jakie masz plany na przyszłość?
Gdzieś szukać mieszkania tu w Katowicach taniego, kawalerki taniej.
Ile są takie wynajem takie kawalerki w Katowicach?
No zależy od stanu.
No tak średnio.
Około 1000.
1000 złotych za kawalerkę? To dobra cena,
Zależy gdzie.
Ale to mówisz prywatny wynajem?
Prywatnie. Zależy, w jakim regionie Katowic, czy w Śródmieście, czy poza Katowicami. Jeszcze to tanie, bo tu w centrum od 1,5 do 3000.
A w centrum od 1,5 do 3000 złotych za kawalerkę. A ty nie masz nic przeciwko temu, żeby mieszkać na obrzeżach jakby co, tak?
Aha.
Rozumiem. I jest jakaś szansa, że wynajmiesz tą kawalerkę? Bo mówisz, u znajomego teraz śpisz.
No bo z nimi rozmawiałem i oni mi powiedzieli, że coś, jak będą mieli, to mi powiedzą.
Aha. A powiedz mi, dostajesz jakąś zapomogę z miasta czy coś?
Emerytury, jak mówiłem.
Tylko emerytura i nic więcej, ale to, że jesteś bezdomnym, to nikogo nie interesuje nic.
Nie.